Cześć, siemanko, tu Kacper Wojnowski. Dzisiaj, ups, dzisiaj sobie gramy w Farming Simulator dziewiętnaście. Znów nie udostępniłem ekranu, bo po prostu nie wiem bardzo, jak to zrobić. Dzisiaj sobie y, kultywatorujemy. Trochę przyciszę dźwięki. Na dziesięć. No, dzisiaj sobie y, kultywatorujemy. Kurczę, te pedały mi w tych butach to się tak gra marnie. No, mamy tu John Deere'ka, zaraz wam pokażę. Yy, sześć tysięcy sto pięćdziesiąt pięć M? Tak, sześć tysięcy sto pięćdziesiąt pięć M. Kurczę, zaraz przejadę i co będzie? Kafluka. Bam. No, także mówię, nie mam co robić, to sobie powiększę pole. I właśnie tak mnie naszło i mówię, dobra, to nagram odcinek. To zobaczycie, co teraz robię, tak to nie. Bo nie mam co robić, już dwie godziny gram w G T A, grałem. Właśnie wleci filmik z G T A potem. W ogóle ja planuję te filmiki, wszystko obiecuję. Żeby to tak zrobić, to też nie jest łatwo. Ale damy radę, damy radę. Dobra, i skręcamy. Dobra, tam. Co się będę patrzył? W realu oczywiście tak nie robię, co nie? W realu jeżdżę ciągnikiem, ale tak nie robię, co nie? W realu to dwuja szosowa albo czwórka polowa i pizda. I idzie z tematem, a tu to to trzeba wolno jechać siedemnaście na godzinę. A w realu to chociaż lepiej to wygląda, co nie, bo z innej perspektywy też jest. No i lepiej jest jednak w realu. Zaraz przełączymy się na G T A pięć. Czy nie ominąłem? Nie. Czap. Dobra, ale jeszcze trzeba... Co trzeba? Nic nie trzeba. Teraz pług. Skończymy to robić i przełączymy się na G T A. I przełączymy się na G T A. Bo... Kurde. Już mi się mylą te pedały. <laughs> Pedały.
X D. Pedały. O nie. Jak w Królowych Życia. Dobra, żeby nie było, że źle oram, to mam pług dobrze ustawiony. Tak jak normalnie. A, bo ja muszę na tworzenie pól zrobić, kurde. Bo mam tylko, o, teraz tylko na polach trzeba ustawić. Gram na kierownicy tracker. Kurde ty. A, dobrze mi zrobił dziadek. Dobra, żeby mi tu nie wyjechał. Kopie się ten John Deere, ciężko ma. Jezu, ale ja brzydko jeszcze. O nie. Trochę źle teraz oram, bo mam inaczej. Dobra, muszę ustawić dobrze. I ogień pi... No. Trójka mu. Nie wiem. O, muliło się. Takie. Jak tak naciskam, to się jakoś dziadowo. Jak to mówi Jaszczur. Ej, no panie, ja nie chcę, żebyś ty mi orał. Nie chcę pracownika, ja panie muszę tu zaorać sam. Pracownik to mi spieprzy robotę. Dobra, teraz obracamy i oramy. Gram na mapie Felsbrunn, już pewnie dawno widzieliście. Dawno wiedzieliście, że gram na niej. Bo wczoraj też grałem. Ale jeszcze filmik nie wleciał. A powiedziałem, że rano będzie, ale wstawię go zaraz. Jak skończę nagrywać ten. Kurczę. Ale wy macie trochę inną tą kolorystykę, bo u mnie to trochę ładniej wygląda, ale to ociupinkę. Alina poszła? Zaraz zobaczę. Kurczę. O, cyk. Zaraz wam pokażę. O, teraz. Kiera. Taka, co nie. Dobra, bo będzie, że mam burdel w domu i... No burdel trochę jest, bo trzeba <laughs> ubrania poskładać, żeby nie było. Zostawcie lajka i subskrypcję. Tam na dole, tam gdzieś, o tam. Brrr, panie. Dobra, walić to. Później sobie pogram, dobra. Mm, nie widać. Mm, to. Dobra, i teraz spada. Na którym ja koncie? Dobra, na tym grałem.
Gdzie ten Filip położył płytę? O, ale lipa. Jest. Czekajcie, czekajcie. To jest, kurczę, pomazana ta płyta w trzy duby. No i teraz luks. Się świeci, można się przeglądać. Kurczę. Nie, ja nie mam różowych ścian, to się nie patrzcie na to. To jest tylko pudełko. Niedługo pokażę twarz. <laughs> Na końcu filmiku zawsze będzie twarz, pamiętajcie. Dobra. Ups, spadło coś. To nic. Głośnik jest. To jest y, T I G, tak zwany. T I G. O Jezu. Nie, proszę się nie patrzeć. <laughs> O Jezu. Trzecia godzina mija grania. Jeszcze z godzinę pogram. Bardzo wcześnie wstałem, bo wstałem o godzinie yy, ósmej coś, nie. O dziewiątej coś tam. Mm-mm. <laughs> O, dawaj pistolet. Patrzcie, trzymam pistolet. Ostrość musi <laughs> załapać. Bo nie chce mi ostrości łapać czasami. O Jezu, a wiem teraz odezwę. No nie, nie gadajcie. O, gdzie? Właśnie tego potrzebuję. Opa. Gitara. Nie macie za wysoko tego. Kurczę, brat mi pomazał tutaj biurko. Jak już zauważyliście wcześniej. Pomazał. Mam dwuletniego brata i mi pomazał, kurczę. Muszę to zetrzeć.
O, dobre. Wasze zdrówko. Woda jabłkowa najzdrowsza. Żywiec zdrój. Z nutą jabłka. Wy to pewnie oglądacie nie wiem kiedy, ale no. Mało mam subskrypcji na starym kanale, mam dużo dość. Nie wiem ile. Nie wiem. Oczywiście buty mam, adiki. I gram w nich na pedałach. O, Franklin. A ile ja mam kasy na nim? jedenaście złotych, tak? Nie, a, baka, trzy tysiące, patrz. No to git. Ej, Franklin. Pach. No chodź, no. No dawaj, no chodź, no. Chcesz się bić? Dobra, jedziemy moim motorkiem. Załóż kask chociaż, mordo. Franklin jak to... Co? A już nic. <laughs> X D. O, tu mam ręczny. Taką zwaną... Pach. A nie, chciałem go strącić. A przejadę ich. A ty, bam. Spadła. Brrr. Hałasuje tak ta kierownica, że o Jezu, strasznie hałasuje. Dobra, szybko. Dawaj motor. O, ale fajny ścig. A też mam taki w realu. Też złote felgi mam. Ej, odsuń się. Bo Kacper jadzie. Prra. Szkrrr. Dziadu. Odsuń się. No jakie skur... Czy syny. O Jezu, jak ja nie lubię na tej kierownicy grać.
Masakra. Policja mnie widziała, bo miała mnie na widoku. A mnie... Znaczy gonią mnie, ale mnie nie widzą. To jest takie duże iks de. Z, z lito... Kurczę. Z literowanych liczb. A, patrzcie, jak się kładzie Franklin. Pol- policja, policja! Uciekać! Mam. Bum. Góry do góry, coś tam, coś tam. Gaz, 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 gaz. gaz, gaz. Dobra, gdzie oni są? Kolanko już. Nawala kolano. Ja już mnie nie gonią, bo mi się pad nie świeci. Fuh, ale wibracje były. E, dobra, zaznaczę sobie e, sklep z bronią, a jestem mm, koło. To idealnie jest. Jestem blisko sklepu z bronią i chcę tu podjechać właśnie. Dobra, zaznaczę, już nie będę szukał. Albo są dwa, dwa wesołe miasteczka. iks de. Dobra, dziewięćset metrów, dziewięćset trzydzieści. Spróbujmy na koło. U, idzie. Sportowy motor, no to kurczę, musi. Ale nawet skuterem da radę, skuterem. I ręczny. Dziadu, gdzie mi? No chodź, ścigasz się? Ja w wyścigi jestem dobry akurat. Bo nie powiem. Zależy jaki samochód. Zależy jaki samochód, ale... O, to tu. Dobra. Gdzie to się? A. No co, masz problem? Chodź. No, chodź. Dziadu. No. Buda. Buda.
Już? No. Siema. Nieczynny jest, jest. Bo pobiłem człowieka, sam się prosił. Dobra. A teraz mogę wejść? Nie. Walić to. Najgłupszy sklep. Dobra, pojedźmy sobie na Yahamie. Yamaha to jest. A ja mam Hondę C B R. Hmm. O, właśnie tu. Kilometr dwa. Git. Załóż kask. No gdzie mi podłazisz? I się kładzie. Psiu, kolanko dotyka. Mm. To już dwieście bym miał na Hondzie. Albo i więcej. Ale ma luzy ta kierownica, o Jezu. Dwa cent... Nie no. siedem mililitrów ma luzów. Muszę je oddać na gwarancję. Niech mi to zrobią tak jak trzeba, nie? Bo to nie jest dobrze zrobiona kierownica. Niech mi zrobią tak jak ją trzeba zrobić. Będzie gitara. Dobra, panie, dawaj mi pistolet. Ja chcę kupić pistolety. Tak. Nie, ja nie chcę kominiarki. Cyk. A masz, gościu, dla mnie wyrzutnię jakoś? Nie ma. Kastet. siedem tysięcy za kastet. O shit. Aha. No dobra, to ja bym tak wziął sobie, bo ja niby go mam. Dobra.
Well, the breakdown of society is inevitable, friend. Hope you'll be ready.
Pełne.
Sorry, out of stock.
Pełne. Pełne. I pa, wszystko mam pełne, ale zarąbiście. A, no i jeszcze granatów trochę. Wiesz.
No i starczy. No i na koncie sześćdziesiąt cztery złote, a granatów mam czternaście. Jestem ulepszony o wiele. I gitara. Dobra, idziemy. A ile kosztuje ta? pięćset, ojej. Panie. Dobra, biorę Yahamę. Yamahę. Kurde, co ja miałem z tą Yamaha? Yahamę. Yamahę. Czy to jest Suzuki? No chodź, chcesz się ścigać? Dobra, gram na kierownicy. Wolę na padzie, ale żeby nie było, gram na kierownicy. Gaz, gaz, gaz. Hebel, hebel. Podłogę! Gdzie mi podjeżdża ta śmiecie? Ale ja jestem udany. Psst, hamuj. Brum. Brum. Yeah. I graniczny. Aż zadrżała kierownica. Dobra, jeszcze z dwie minuty tego, tego filmiku i kończymy powoli. Przypalimy trochę na końcu lako. Do wystrzału. trzydzieści sekund chyba. trzydzieści dwie. Raczej to wytrzymuję. I będzie łup. O właśnie. Smażymy felę. Uuu, jak bokiem lata na piachu. To prawda, że jak się przejedzie po butelce, to ona pęka?
No, nawet odgłos taki jest. Dobra, robimy kółeczka na koniec, kurde. Tam w ognisko. W ognisko jedziemy. O to, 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 to. Zgiń. Benzynka, podpal się. Benzynka. O to, to. Kurde, głośnik spadł, ale to nic. On już tyle upadków przeżył, że o jest. Dobra. To do następnego. Subskrybujcie. Na razie.